Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w dwóch odcinkach. Drugi odcinek to bonus dla osób wspierających kanał i tam pokażę szczegółowo, jak należy rozwiązać układ równań, który za chwilkę tutaj stworzymy. Natomiast teraz w tym odcinku chciałbym omówić i podać kilka informacji, które pozwolą Ci zacząć rozwiązanie zadania. No przede wszystkim musisz sobie rozpisać niewiadome. Otóż liczbą 140 oznaczyłem całkowitą liczbę zasłon. Liczbą 80 oznaczam liczbę zasłon, które należy uszyć w zakładzie numer 1. Liczba 60 oznacza liczbę zasłon, które muszą być uszyte w zakładzie numer 2. Mała literka n to umówiona liczba dni, natomiast mała literka x to jest liczba zasłon szyta w zakładzie numer 2 dziennie. I teraz pytanie jest takie, ile zasłon dziennie szyto w każdym z zakładów? Ok. Przypatrzmy się sprawie zakładu numer 2. Otóż wiemy, że drugi zakład wykonał to całe zamówienie w terminie, to znaczy zmieścił się w terminie n dni. A zatem jeśli ten zakład szył przez n dni x zasłon, to w tym czasie uszył 60 zasłon. Natomiast pierwszy zakład uszył zasłony o jeden dzień wcześniej, ale szył dziennie o 8 zasłon więcej niż w zakładzie drugim, tak? Czyli ten pierwszy zakład uszył zasłony o jeden dzień krócej, ale szył o 8 zasłon dziennie więcej. I w ten sposób uszył 80 zasłon. I tak, moi drodzy, wygląda układ równań, który należy rozwiązać. Tą część pokażę już w odcinku bonusowym.